Szanowni jubilaci, dostojni goście, witam Państwa serdecznie na uroczystości jubileuszu 25-lecia par małżeńskich mieszkańców naszej gminy, które związek małżeński zawarły w roku 1995 i 1996.
Gmina Strzałkowo pamięta o parach małżeńskich ze swojego terenu. Po rocznej przerwie spowodowanej pandemią w sali Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu zorganizowano uroczystość 25-lecia pożycia małżeńskiego, czyli tak zwane Srebrne Gody. Po tradycyjnej mszy świętej prawie 50 par odebrało listy gratulacyjne i kwiaty od przedstawicieli samorządu.
Dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu.
W gminie Strzałkowo to już tradycja.
Czekaliśmy na zorganizowanie kolejnych srebrnych godów dla tych małżonków, które w danym roku kalendarzowym przeżywają ze sobą srebrny jubileusz. Jesteśmy jedną z niewielu gmin, które organizują srebrne gody. Te 50-lecia, a więc złote gody są ze względu na medale prezydenta Rzeczypospolitej we wszystkich gminach. Tutaj jest wyjątek, ale ta tradycja jest tak wspaniale przyjmowana przez jubilatów, że trudno byłoby tego jubileuszu nie zorganizować. Jak widać dzisiaj po frekwencji, choć rok jest wyjątkowy, bo w zeszłym roku ze względu na pandemię nie mogliśmy zorganizować imprezy. Dzisiaj jest jakby podwójny rocznik, a więc ci, którzy zawierali związek małżeński w 1995 i w 1996 roku. Wszystkim jubilatom wszystkiego najlepszego zdrowia, kolejnych wspaniałych jubileuszy, niech Wam się darzy.
Nie wszędzie tego typu rocznice są obchodzone. Z tego faktu cieszą się sami zainteresowani.
Fajnie. My mieliśmy w zeszłym roku 25-lecie i pandemia nam to pokrzyżowała, ale w tym roku zostaliśmy zaproszeni i super.
A czego życzą sobie na kolejne 25 lat wspólnego życia?
Wytrwałości, zrozumienia, dalszej miłości.
Tak. Dokładnie.
Po części oficjalnej przyszedł czas na poczęstunek i zabawę do białego rana.
I zdrowia wszystkich Państwa.
Ciebie wciąż mało, że ciebie ciągle brak.